Witajcie kochani w nowym tygodniu. Muszę Wam powiedzieć, że ten tydzień zapowiada mi się naprawdę bardzo ciekawie, interesująco, dużo spotkań, dużo latania po mieście, ale to nie szkodzi. Ja takie tygodnie uwielbiam i czas mi wtedy szybko leci, a poza tym leci szybciej już do powrotu Massimo, czyli tak naprawdę no niedługo. Ale na razie więcej Wam nic nie będę na ten temat zdradzać. Natomiast dzisiaj z samego rana lecę do centrum na konferencję marki, której nie znam. Nie miałam możliwości jeszcze testowania tych kosmetyków, sprawdzania ich, a Wy wiecie, że ja uwielbiam nowości kosmetyczne i tak też stało się w sobotę, gdzie na targach Grand Bazar poznałam markę Femi, polską markę kosmetyków ekologicznych. Zresztą pisałam już na ten temat na Instagramie. Serdecznie Was tam zapraszam, bo tam jestem najczęściej i możecie mnie spotkać praktycznie codziennie. W każdym razie, nawiązując do dzisiejszej konferencji, odbywa się ona w restauracji N31. Ja już miałam możliwość uczestniczenia w konferencji marki Selen de Labo właśnie w tej restauracji i wspominałam ją bardzo, słuchajcie, pozytywnie. Natomiast właśnie dzisiaj jadę na spotkanie z marką Alkemie, chyba tak to się wymawia, ale dowiem się dokładnie już na konferencji. Tak jak powiedziałam, nie miałam jeszcze styczności z tą marką i bardzo mnie ona zainteresowała, ponieważ weszłam sobie na Facebooka, tam sobie troszkę poczytałam i okazuje się, że może to być coś fajnego, coś nowego. Także zabieram Was ze sobą właśnie na tą konferencję. Mam nadzieję, że będę mogła coś tam nakręcić dla Was i Wy też będziecie mogli poznać właśnie tą markę. A co w drugiej części dnia? Na razie Wam nie zdradzę. Życzę miłego oglądania i do zobaczenia za chwilę.
You better turn up. You better be there when I shake. Watch me rockin' if I can't stop. If I should fall, just go ahead. Go and catch me, baby.
Epigenetyka bada procesy zachodzące w skórze na poziomie ekspresji genów, ich odczytywania i przepisywania. Są nowoczesne surowce kosmetyczne, roślinne, wyizolowane w bardzo wyspecjalizowany sposób, które wpływają na przykład na pobudzenie ekspresji genów, czyli na przykład można uaktywnić wytwarzanie się tak zwanych genów młodości, prawda? Tutaj znając te procesy i wiedząc, w jaki sposób one zachodzą w skórze, jesteśmy w stanie zadziałać na to, żeby spowolnić procesy starzenia się skóry na poziomie jej aktywności tak naprawdę w podziałach komórkowych. Tutaj te wszystkie zagadnienia łączą się ze sobą: epigenetyka, neurokosmetyka, biomimetyka, bo jeżeli chodzi o procesy, to mamy biomimetykę. Peptydy biomimetyczne to są neuroprzekaźniki, transmitery, które ułatwiają komunikowanie się komórek na tym poziomie bazowym, które uaktywniają pewne procesy, ale mogą też inne procesy zahamować. Na przykład mogą zahamować proces zapalny w skórze, zlikwidować efekt podrażnienia. Mogą też przyspieszyć wchłanianie innych składników aktywnych, czyli być takimi wciągaczami jakby do skóry składników, które są jej potrzebne. Jeśli chodzi o neurokosmetykę, jest to działanie bardzo ciekawe, bo jest to działanie wybiórcze. Oddziałujemy na nerwowy układ skóry w sposób wyjątkowo wybiórczy, nie oddziałując jednocześnie na cały organizm. Możemy więc zadziałać wyciszająco na podrażnienie, na przykład wywołane promieniami UV czy stresem środowiskowym, nie wpływając jednocześnie na cały organizm. Więc można powiedzieć, że te trzy pojęcia pokazują, jak bardzo zagłębiliśmy się do podstaw funkcjonowania skóry, dając jej tym samym coś naturalnego, dobrego, karmiąc ją, ale w sposób wyspecjalizowany i ukierunkowany na dany problem.
Join in. You better grab that tambourine. Bring the bass, we might be wicked. We may be forced to cause a scene, make some trouble, baby.
Jestem już po konferencji, wpadłam na chwilę do domu, żeby nakarmić kotełki. Zjem szybko obiad i lecę, słuchajcie, w następne miejsce, zaraz Wam pokażę gdzie. Natomiast tak sobie pomyślałam, że chwilę podzielę się z Wami moją opinią, moimi wrażeniami po tej konferencji, bo tak jak wspominałam Wam wcześniej, nie miałam styczności jeszcze z marką Alkemie. Teraz już wiem, że tak się ją wymawia.
Słuchajcie, jestem pod ogromnym wrażeniem i to mówię Wam z czystego serca. Ja nie jestem osobą, która inwestuje w kosmetyki naturalne, kosmetyki ekologiczne, w tego typu pielęgnacje. Natomiast tutaj muszę Wam powiedzieć, że zainteresowała mnie taka innowacyjność tych kosmetyków. Pierwszy raz spotkałam się z tym, żeby wprowadzić takie ciekawe technologie do stworzenia właśnie tych produktów, ale też wysokie stężenia składników aktywnych, co jest bardzo ważne, jeżeli chcemy zauważyć działanie takiego produktu na naszą skórę. Fajne serie i fajne kosmetyki, które w skład tych serii wchodzą. Także jest czym się zainteresować i sprawdzić, czy rzeczywiście te kosmetyki tak dobrze działają. Powiem Wam nawet, że po konferencji podeszłam do współwłaścicielki, współzałożycielki marki, żeby chwilę z nią porozmawiać. Co się okazało, przecudowna kobieta, która ma tak niesamowitą pasję, jeżeli chodzi właśnie o te składniki aktywne, o tworzenie tych kosmetyków, że czuć wokół niej taką aurę tego profesjonalizmu, tej twórczości. Powiem Wam, że rzadko spotyka się takich ludzi, którzy by tak cudownie, tak wspaniale wypowiadali się o tym, co robią, co tworzą, co sprawia im przyjemność i jaka to jest dla nich właśnie pasja. I to też sprawia, że chcemy i sięgamy po takie kosmetyki. Myślę, że warto zainteresować się marką z tego względu, że nie są to tylko kosmetyki naturalne, ekologiczne, ale właśnie coś nowego, coś ciekawego na naszym rynku, coś, czego jeszcze nie ma i co dopiero wchodzi. Także powiem Wam również, że po konferencji otrzymaliśmy gift packi, w których znajdowały się 4 kosmetyki. I cieszy mnie to ogromnie, ponieważ bardzo chcę wypróbować tą markę na sobie, przetestować, czy rzeczywiście jest ona taka dobra. Może zmieni się moje podejście do pielęgnacji naturalnej, zobaczymy. A przy okazji będę mogła Wam coś więcej powiedzieć na temat tych kosmetyków. I pokażę Wam teraz, jakie kosmetyki znalazły się właśnie w tym gift packu. 4 kosmetyki, więc sprawdzamy, co tutaj mamy. I tak, numer 2, Wake Up Shot, czyli triple, potrójne serum z witaminą C. Świetnie. Ostatnio Wam nawet wspominałam o tym, że nie będę kupować nowego serum z witaminą C, którą uwielbiam, a bez niej moja pielęgnacja to nie jest moja pielęgnacja. No i zobaczcie, jak mi się trafiło, idealnie. Będę mogła to przetestować i zobaczymy, czy to serum pobije moje ulubione z marki Obagi. Ok, następny kosmetyk. Co my tutaj mamy? Skin Superfood. O, to też mnie, słuchajcie, zainteresowało. Zresztą teraz bardzo dużo się mówi o tych całych superfoods i całej reszcie. I to jest olejek, taki eliksir. Świetnie. Do stosowania na dzień i na noc. Będziemy testować, sprawdzać. Następny kosmetyk.
Jeee! Słuchajcie, z tego cieszę się chyba <laughs> najbardziej. Better than Botox. Krem pod oczy, ale nie tylko pod oczy, bo o działaniu 360 stopni, czyli używamy go na całą okolicę, na dolną i górną powiekę. Czy działa rzeczywiście jak botoks? To się, słuchajcie, okaże. <laughs> Na pewno dam Wam znać, bo ja uwielbiam takie kosmetyki. Zresztą botoks wiele razy Wam polecałam jako zabieg świetny, najlepszy na zmarszczki. No a kosmetyk, który działa tak jak botoks, widzicie sami, to jest coś nowego. No i ostatni kosmetyk, który tutaj mam, ostatni produkt. Podejrzewam, że będzie to peeling. I tak, jest to peeling enzymatyczny. Przyglądałam się temu peelingowi już podczas konferencji i zobaczymy, czy też będzie tak fajnie działał. Widziałam, że te kosmetyki w ogóle mają fajne opakowania. Także dobra, słuchajcie, 4 kosmetyki, które będę sprawdzać, będę testować. Na pewno opinię na ich temat znajdziecie na moim blogu, ale będę się też dzielić nią tutaj razem z Wami i opowiadać Wam, jak te kosmetyki się u mnie sprawdzają w pielęgnacji. Jeszcze nie wiem, od czego zacznę, bo tak jak Wy wiecie, ja już mam pootwieranych kilka kosmetyków, które aktualnie stosuję. No, ale to nie oznacza, że nie będę korzystać też z tych. Bardzo mnie interesuje to. Cieszę się ogromnie, słuchajcie, z tego botoksu. No i to serum z witaminą C. Także tak to się prezentuje, a ja Wam pokażę jeszcze teraz tak szybciutko, co dzisiaj mam na obiad. Bardzo proszę, to się nazywa Pełna Micha Szczęścia. Wczoraj zrobiłam młodą kapustę z ziemniaczkami, z kiełbaską, młodymi ziemniaczkami. Tak, koteł, gdyby ktoś pytał. O, zabieram się za obiadek i lecę w kolejne miejsce. Zaraz Wam pokażę, gdzie będę i co będzie się działo.
Witam Was wszystkich bardzo serdecznie na tym spotkaniu. Tak jak wspomniała Ania, Giorgio Armani w latach 80. założył markę miejską. Markę, która wychodziła poza dotychczasowe schematy mistrza. Była to marka skierowana dla ludzi młodych, dynamicznych, dla ludzi, którzy szukają, ciągle szukają, są w ciągłym biegu, ludzi, dla których ważna jest miłość, ważne jest doświadczenie. Zapraszam Was na krótki film, który w wizualny sposób opowie Wam tą historię.
1966.
Giorgio Armani crosses paths with Sergio Galeotti.
The instinctual creative meets the optimistic architect.
Not just meeting, rethinking everything.
Merging. Taking on the world together.
The Armani you don't know. Leap into the unknown. Take it to the edge.
Face down the future.
Back yourself. Sell your car to finance your dream.
They did.
Emporio Armani embodies this boldness.
Dare to explore.
Dare to experiment.
Like the eagle.
Touch the unattainable.
Freedom.
Movement.
Spirit.
Radiate a sensual energy.
The elegance of those who don't age.
Ahead of the curve. Ahead of life.
What if I fall?
Darling, what if you fly? Emporio Armani, the Armani you don't know.
Emporio Armani. The Armani you don't know.
Kiedy mówimy Giorgio Armani, przede wszystkim myślimy perfekcjonista. Każdy projekt projektanta jest ze szczególnym uwzględnieniem jego detali. Ponadto minimalizm, bardzo oszczędny w słowach, w formie. Również ma to przejawienie, przejawia się to w stonowanych kolorach, które dobiera. Kolejną cechą jest minimalizm i włoskie korzenie, które tak ważne są dla projektanta i cechuje go ten włoski, niepowtarzalny, bardzo klasyczny styl, który jest głównym DNA jego marki.
No, jak powiedziałeś o tych młodych, kreatywnych ludziach, którzy poszukują nowości, którzy są bardzo dynamiczni, ale myślę, że też tęsknią za prawdziwą miłością, to pomyślałam, że Państwu na pewno spodobają się nowe zapachy Emporio Armani.
Taką nadzieję.
A czy możesz opowiedzieć, co było inspiracją do stworzenia tych zapachów?
Tak jak wspomniałem, Giorgio Armani mówi do ludzi i szuka ludzi, którzy pragną prawdziwej miłości. Takiej miłości, która jest bardzo spontaniczna, miłości, która się nie nudzi, miłości, która każdego dnia ma zupełnie inne oblicze. On i ona razem silniejsi. Do takich ludzi marka Giorgio Armani mówi.
Jak to się mówi, wszystko dobre, co się dobrze kończy. Wreszcie, słuchajcie, jestem w domu. Zmęczona, ale zadowolona, bo dzień był fajny, intensywny i bardzo mile go spędziłam. A teraz, słuchajcie, mam ochotę zmyć z siebie całą tą tapetę, wskoczyć do wanny, zrelaksować się, otworzyć winko i chyba dzisiaj wcześniej pójdę spać. Muszę Wam również powiedzieć, że właśnie na premierze nowych zapachów marki Emporio Armani poznałam te dwa nowe zapachy, które są przepiękne. Są absolutnie przepiękne. Kobiecy jest słodki, intensywny i myślę, że będzie idealny na lato. Natomiast męski, nie da się go opisać, jest przepiękny i powiem Wam, że to jest totalnie Massimo. Tak, naprawdę myślę, że ten zapach przypadnie mu do gustu. No, w każdym razie kończę ten dzisiejszy vlog. Biorę się teraz za jego montowanie, a potem, tak jak mówię, wanna, relaks i łóżeczko. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że miło spędziliście czas i oczywiście zapraszam Was do kolejnych filmików. Ściskam cieplutko buziaki. Pa!